Czy kiedykolwiek robiłeś coś przez lata, wiedząc, że to nie jest dobre dla ciebie? Zrozum, że ludzie nieraz żyją w dyskomforcie, w rozdarciu wewnętrznym. To jest też nasza natura. I to nie jest usprawiedliwianie zdrady. To jest tylko próba zrozumienia, jak kompleksowi jesteśmy. Ci, którzy chcą mieć rację, najczęściej nie są szczęśliwi. Są skłóceni ze wszystkimi i kłócą się o tą ich rację. Zastanów się, jeśli jesteś w takiej sytuacji, czy chcesz mieć rację, czy chcesz mieć szczęśliwą relację. Co zrobić, kiedy myśli o zdradzie twojej żony cię nie opuszczają? Ani na chwilę, przez tygodnie, miesiące, a nawet lata. I czy można faktycznie kochać tą osobę, która cię zdradziła, jednocześnie nie móc przestać myśleć o tym, jak cię skrzywdziła? Historia mojego obserwatora Pawła pokazuje nam prawdę, którą większość par ukrywa. Że można być w dobrym miejscu w drodze do odbudowy związku, odbudowy zaufania, jednocześnie cierpieć w piekle własnych myśli. To paradoks, który niszczy więcej związków niż sama zdrada. Dlaczego musisz obejrzeć to wideo? Z tego wideo dowiesz się, dlaczego pozytywne myśli i próby zapomnienia o zdradzie nie działają i co tak faktycznie może Ci przynieść spokój w głowie. Dam Ci także konkretne wskazówki, które pomogą Ci przejąć kontrolę nad swoimi myślami o zdradzie, zamiast być ich zakładniczką, zakładnikiem. Zapraszam. Cześć w kolejnym epizodzie z cyklu Z życia wzięte. Dostałam taką wiadomość od jednego obserwatora, wymieniłam z nim parę wiadomości głosowych i zgodził się na to, żeby przeczytać ją tutaj. Ten temat porusza wiele osób, które zostały dotknięte zdradą, mianowicie niemoc odpuszczenia, przepracowania, zapomnienia, myśli dręczące w głowie, które trwają, jak u tego obserwatora, prawie dwa lata. Posłuchajcie najpierw, co on do mnie napisał na Instagramie. Od dwóch lat wiem o romansie mojej żony. Jesteśmy na dobrej drodze odbudowy związku i zaufania, wiele zrozumieliśmy przez ten czas. Nie wiem, czego oczekuję od Ciebie pisząc tą wiadomość, ale po prostu nie mogę przestać myśleć o tym romansie. Te myśli są zawsze obecne, czasem bardziej, czasem mniej. Dlaczego ona na to pozwoliła? Dlaczego to zrobiła? Jak mogła tak żyć przez półtora roku? Przecież nie da się tego wytrzymać. Ta myśl, że to nie powinno było się wydarzyć w naszym związku, zwłaszcza przez taki długi okres czasu.
Tak, wiem, słucham już Ciebie jakiś czas, że te wszystkie myśli nic mi nie dają, a mimo wszystko są. Jestem tak zraniony i smutny, że ona mi to zrobiła, że ona nam to zrobiła. Przecież wiedziała, co jest dobre, a co złe. Zawsze ma się wybór. Jako para mamy się właściwie lepiej niż kiedykolwiek. Dajemy sobie uwagę, uznanie, staramy się teraz dbać o wiele bardziej o nasz związek. Ja też popełniłem błędy i wiem. Dlaczego jednak nie potrafię odpuścić i widzieć tylko pozytywów? Pozdrawiam. Nazwę go Piotr. No tak, temat odpuszczenia, temat pytania dlaczego, temat długości romansu i niemocy przepracowania, zrozumienia, odpuszczenia pojawia się bardzo często wśród moich klientów i bardzo często pracuję z moimi klientami z modelem samocoachingu, który wiele z Was już znam z moich wideo albo gdy byliście u mnie na sesji coachingowej. I ja pozwolę sobie także ten przypadek um, rozłożyć na części pierwsze um, z pomocą modelu samocoachingu. Pierwsze to, co zawsze mówię moim klientom, moim obserwatorom, tym, którzy zwracają się do mnie z prośbą o pomoc, rozłóż te Twoje myśli czy tą sytuację na części pierwsze. Najpierw wypisz okoliczność. Jaka to była okoliczność? Żona miała półtoraroczny romans dwa lata temu. To jest okoliczność neutralna. Wszystko inne to już jest interpretacja. No i później myśli, jakie się pojawiały i pojawiają u ludzi, którzy zostali zdradzeni, pojawiały się u Pawła. Dlaczego ona na to pozwoliła? Jedna taka myśl była. Jak mogła tak żyć półtora roku? To nie powinno było się stać. Następna myśl. Już w tym, w tej krótkiej wiadomości, ile tam jest myśli, ile tam jest interpretacji. Wiedziała przecież, co jest dobre, a co złe. I ta ostatnia myśl w tej wiadomości, zawsze ma się wybór. I pytanie, które zawsze stawiam obserwatorom w takiej sytuacji jest, czy te myśli pomagają budować Ci lepszy związek? Czy zbliżają Cię do żony? Zadam to samo pytanie jemu i on mówi nie. I później się zawsze pytam, jakie uczucia powodują te myśli, jakie emocje powodują te myśli, które masz w mojej głowie, w swojej głowie.
To, co z tego, z tej wiadomości można było wyczytać, powiedział, że jest, czuje się zraniony, czyli ma uczucie zranienia, uczucie smutku. Często mówią klienci, czuje się bezsilny, zagubiony. No właśnie, jeśli masz takie myśli, powstają takie, a nie inne uczucia. I później przechodzimy do działania. Jak działasz przez te myśli? I działanie nie oznacza zawsze, że robisz coś um, konkretnego, tylko działaniem może być tutaj na przykład to ciągle analizuję, bo on ciągle analizował. Jak to zrobiła, kiedy się z nim spotkała, jak ja na to zareagowałem, jak to było dokładnie, czyli ciągle anali- ciągłe analizowanie przeszłości. Co robi jeszcze? Albo co robią, co robi wiele klientów, osób, które są zdradzone. Um, Ciągle zadawają to pytanie, dlaczego? Co teraz? Hmm, yy, jak mógł mi to zrobić? Analizowanie przeszłości i często skupianie się na tym, co jest złe. A sam obserwator napisał w, w tej wiadomości, że mamy teraz dobry związek, że, jak to napisał, że mamy się lepiej niż kiedykolwiek, że dbamy o siebie. Ale jednocześnie sabotuje to wszystko dobre, co jest w jego związku po tej zdradzie, bo zbyt mało skupia się na tych dobrych momentach i mm, zamiast skupić się na tym, co zmienili, co naprawili, co jest dobre, to on cały czas wraca do przeszłości i analizuje i zadaje to beznadziejne pytanie, dlaczego? Skupia się na przeszłości, zamiast skupić się na przyszłości. Co teraz z tym zrobię? I mm, przez te myśli de, de, deprywuje jakby to, co w związku zostało już poprawione, czyli jakby umniejsza um, to, co razem już odbudowali. Nie docenia albo nie skupia się na, nie, na docenieniu tego, co, co jest teraz dobre w ich związku, co przez tą zdradę, jakkolwiek bolesna by nie była, ulepszyli, zmienili na lepsze, e, poprawili. Jakby odmawia sobie też takiego mm, cieszenia się tym podstępem, tym postępem. Odmawia sobie cieszenia się tym postępem, tak jakby mm, był w takim, w takim trybie lepiej się za szybko nie cieszyć, bo jeszcze nie wiadomo, czy wyjdziemy z tego kryzysu. To jest takie też typowo, ja bym powiedziała, starodawne, staroświeckie myślenie dawnych pokoleń. Oj, nie ciesz się za szybko.
Ciesz się właśnie, ciesz się właśnie, że już macie teraz te postępy, że już widzisz, jaka jest, jaka ma inną, jaką inną jakość, lepszą jakość ma, ma wasza relacja miłosna, której nie miała przed zdradą. Możesz się cieszyć już teraz, nie musisz czekać na, do łoża śmierci i powiedzieć, ach, faktycznie przepracowaliśmy zdradę. Jesteście dwa lata po zdradzie, jesteście ze sobą, czujecie się doceniani, czujecie obydwoje, że wasza jakość związku jest bardziej świadoma, jest lepsza. Cieszcie się tym, doceniajcie to, co odbudowaliście, to, co macie, to, jak ze sobą spędzacie czas, to, jak się ze sobą czujecie i nie musisz dawać takiego dużego znaczenia temu, że te myśli w twojej głowie jeszcze się pojawiają. I co się dzieje, jeśli sabotujesz swój związek, jeśli sabotujesz te mm, dobre momenty, te pozytywne zmiany? Co się dzieje, jeśli Twoje działanie to jest sabotowanie, to jest, to jest e, ciągłe analizowanie przeszłości, to jest zadawanie pytania dlaczego. Jaki masz wtedy wynik? Jaki masz wtedy rezultat? Jaki możesz mieć rezultat, jeśli ciągle skupiasz się na tym, co złe, jeśli ciągle wracasz do przeszłości? Rezultat jest taki, że niszczysz właściwie to, co już odbudowaliście, że umniejszasz temu, że żyjesz w przeszłości, a nie w teraźniejszości, że nie potrafisz się cieszyć tym, że macie teraz fajny związek, że macie teraz lepszy związek niż kiedykolwiek mieliście do tej pory. Najczęściej mężczyznom to pomaga, bo mężczyźni są bardzo kognitywni, czy myślą, działają um, raczej na poziomie po tym, tym um, kognitywnym, logicznym. I te pytania, które usłyszysz teraz, nie są łatwe, ale dla tego obserwatora były bardzo pomocne i y, pozwoliły mu uwolnić się od y, tych dręczących go myśli. I takie pytanie, które mu zadałam, to było albo grupa pytań. Pierwsze to było, um, słuchaj, powiedz mi, co dokładnie oznacza to, że jak ona mogła na to pozwolić, dlaczego na to pozwoliła? Odpowiedz mi na to pisemnie. Często mówię do klientów, obserwatorów, nie chcę żadnych wiadomości głosowych, proszę odpowiedz mi na to pisemnie. Czego dokładnie dopuściła się Twoja żona? Do czego, na co pozwoliła?
Czy myślisz, że ludzie świadomie wybierają uzależnienie od kogoś? Uzależnienie od jakiejś osoby? Jeśli jesteś z kimś półtora roku, oszukujesz, bardzo często jest tam uzależnienie emocjonalne od tej osoby, ale najczęściej od jakiegoś, jakiejś emocji, jakiegoś uczucia. Czy możesz sobie wyobrazić, że romans jest jak narkotyk, uzależnia, no bo tam się wytwarza cały czas dopamina, nawet półtora roku, bo jest to zakazane, bo jest sekretem, bo jest ten dreszczyk emocji i tam się tworzy za każdym razem dopamina. Nawet przez półtora roku. Czy chcesz chociaż w najmniejszym stopniu zrozumieć, że podczas romansu, podczas zdrady tworzy się dopamina i wytwarza się uzależnienie od tego uczucia, od tej emocji? I druga grupa pytań, które postawiłam jemu, to było: dlaczego uważasz, że nie powinno było się to stać? Dlaczego tak uważasz? Czy to jest y, realne? Czy naprawdę nigdy to się nie zdarzy? Czy nie znasz nikogo, kto zdradzał, został zdradzony? Czy sam nie miałeś myśli o zdradzie? Dlaczego tak mocno w to wierzysz, w tą iluzję nie powinno było się to stać, skoro się stało i skoro się dzieje także u innych? I czy ta myśl pomogła Ci kiedykolwiek poczuć się lepiej? I taka trzecia grupa pytań to do tego, do tego jego um, zdania, jak ona mogła żyć tak półtora roku. Czy kiedykolwiek robiłeś coś przez lata, wiedząc, że to nie jest dobre dla Ciebie? Zadam jeszcze raz to pytanie. Czy kiedykolwiek robiłeś coś przez wiele lat, wiedząc, że to nie jest dobre dla Ciebie? Na przykład byłeś w toksycznej relacji albo jesteś pracoholikiem i pracujesz ponad swoje granice, zaniedbujesz swoje zdrowie, swoją rodzinę. Palisz papierosy, może palisz trawkę, może nadużywasz alkoholu, może słodyczy. Ty wiesz, o czym mówię. I zadaj sobie to pytanie, ile razy próbowałeś zakończyć ten nałóg i jak łatwo albo trudno udało Ci się skończyć z tym nałogiem, a może jeszcze nie skończyłeś. Czy potrafisz zrozumieć, że ludzie mają taką zdolność żyć dłuższy czas w takim dyskomforcie, w takim wewnętrznym rozdarciu, w takim, w takiej sytuacji, gdzie nie potrafią podjąć decyzji? Może ta twoja żona naprawdę się zastanawiała, czy odejść do tego kochanka, ostatecznie zdecydowała się na ciebie.
Może jest osobą niedecyzyjną, może to rozdarcie wewnętrzne było bardzo dużo. Czy potrafisz sobie to wyobrazić, że takie coś jest możliwe? Czy byłeś może w takiej sytuacji, że nie wiem, dostałeś nową ofertę pracy mm, albo propozycję jakąś, która bardzo kusiła? No, może to nie był taki zupełnie e, czysty, legalny ten biznes, ale zastanawiałeś się, a może wszedłeś w ten biznes. Zrozum, że ludzie nieraz żyją w dyskomforcie, w rozdarciu wewnętrznym. To jest też nasza natura. I to nie jest usprawiedliwianie zdrady. To jest tylko próba zrozumienia, jak kompleksowi jesteśmy. I taki, taka, taka łatwiejsza grupa pytań, którą zadaję często moim klientom czy moim obserwatorom, to jest, um, czy chcesz mieć rację, czy chcesz mieć szczęśliwy związek? Czy chcesz mieć rację, że to nie powinno było się zdarzyć? Czy chcesz mieć szczęśliwy związek? Możesz zadecydować. Okej, chcę mieć rację. To nie powinno było się zdarzyć, więc, więc co? Ty jesteś zobowiązany podjąć decyzję, skoro nie dopuszczasz, że ktoś może działać jakiś czas nielogicznie, że ktoś może popełnić błąd, że ktoś może wejść w ślepą uliczkę. Jeśli chcesz mieć rację, to nie będziesz szczęśliwy w życiu najprawdopodobniej, bo racja jest jak dupa. Każdy ma swoją. Bo racja jest nieraz połączona z punktem siedzenia, z perspektywą, z Twoją wolą. Chcesz czy nie chcesz odbudować związek? Ci, którzy chcą mieć rację, najczęściej nie są szczęśliwi, są skłóceni ze wszystkimi i kłócą się o tą ich rację. Zastanów się, jeśli jesteś w takiej sytuacji, czy chcesz mieć rację, czy chcesz mieć szczęśliwą relację. Czy chcesz karać swoją żonę za przeszłość, czy chcesz budować wspólną przyszłość? Więc zamiast pytać, dlaczego na to pozwoliła, dlaczego się czego dopuściła, wypróbuj łagodniejsze myśli. Ludzie czasami podejmują decyzje mało logiczne, pod wpływem emocji, impulsów. Ludzie nie potrafią zadecydować, ludzie mają skłonność do oszukiwania, do kombinowania, ludzie decydują z pozycji bólu. To nie usprawiedliwia zdrady, bo zdrada jest trudnym kryzysem, ale to wyjaśnia, że jesteśmy bardziej skomplikowanymi um, um, istotami tu na tej planecie, niż byśmy tego sami chcieli. Możesz wybrać łagodniejsze pytanie. Masz na to wpływ. Ty masz wpływ na swoje myśli. W pełni masz wpływ na swoje myśli. Możesz je kontrolować.
Możesz wybrać zamiast tej myśli, to nie powinno było się stać. Możesz wybrać myśl, to się stało. To się stało. To jest już faktem, to jest już okolicznością zewnętrzną. I teraz Ty masz możliwość wybrać albo tą jedną opcję, że to zniszczy Ciebie i Wasz związek, albo wykorzystać to do odbudowania silniejszego związku. Jesteście już na dobrej drodze. To jest Twoja decyzja. My nie mamy wpływu na okoliczności zewnętrzne, ale my mamy wpływ na to, jak reagujemy. Ty masz wpływ na to, jak reagujesz i jak długo będziesz ciągnął ze sobą ten balast, to obciążenie. Zamiast tej myśli, wiedziała przecież, czy przecież wie, co jest dobre, a co złe, wiedziała, że jest ten moment, kiedy zaczęła igrać z ogniem. Możesz wybrać myśl, że wiedza intelektualna i zdolność do działania z nią to są, a, a zdolność do działania zgodnie z nią to są dwie różne rzeczy. Czyli jeszcze raz, wiedza intelektualna, to, że wiesz o czymś, nie oznacza, że automatycznie masz zdolność do działania zgodnie z tą wiedzą. Bo gdyby tak było, że to, co wiemy, automatycznie tak działamy, to ja, wiele osób, które jest um, um, doradcą par, coachem, nie miałoby żadnych wyzwań w związku. No bo ja przecież w teorii wiem, jak się kłócić, jak dyskutować, jak dawać uznanie, jak rozmawiać. Wiem to wszystko w teorii, ale wiele rzeczy nie umiem jeszcze wprowadzić w praktykę. Ja czasami też robię rzeczy wbrew temu, co wiem. Więc zatrzymaj te pytania, dlaczego? One prowadzą tylko w przeszłość. Zacznij pytanie, co teraz? Co teraz robię? Jak teraz chcę spędzić ten dzień, ten następny miesiąc, dwa miesiące, trzy miesiące? Bo to to pytanie, co teraz z tym zrobię, jak na to zareaguję, prowadzi do rozwiązań, do le- rozwiązań, do lepszych efektów. Napisz też listę faktów. Tam są trzy, cztery fakty. Napisz je. Bez emocji, bez interpretacji. To często też pozwala tak spojrzeć na trzeźwo. Tym bardziej, jeśli jest to po dwóch latach, to już inaczej na to patrzysz. Nie daję tego ćwiczenia klientom, którzy przyszli do mnie dwa tygodnie po tym, jak zdrada wyszła na światło dzienne, bo wtedy nie masz jeszcze tej możliwości spojrzeć tak naprawdę trzeźwo i tak bez emocji na to, co się wydarzyło.
I to, co często mówię, wyznacz sobie czas na myślenie o zdradzie. Jeśli nie umiesz się od tego uwolnić, powiedz, ok, dzisiaj potrzebuję znowu piętnaście minut na to, żeby znowu myśleć, a jak mi zrobi, a co mi zrobi, a dlaczego, a... I później po dziesięciu do piętnastu minutach, w zależności ile sobie mm, y, wybierzesz ten czas, jeśli to y, masz jeszcze w sobie, potrzebujesz tego i później powiedz, ok, na dzisiaj wystarczy. Albo to, co mm, nieraz też do czego zachęcam klientów, powiedz sobie codziennie rano. Just for today. Tylko dzisiaj. Nie będę myślał o tej zdradzie. Tylko dzisiaj nie wypomnę jej tej zdrady. Tylko dzisiaj nie dam się wciągnąć znowu w tą spiralę złych myśli. Jak codziennie rano powiesz sobie just for today, to z tego mm, stanie się rutyna i nowy nawyk, który zmieni jakość Twojego życia. I dla wszystkich tych, którzy są w takiej sytuacji, jakkolwiek prosto to brzmi, ale problem nie leży w tym, że masz te myśli, że one się pojawiają, wszystkim się pojawiają. Problem jest w tym, że Ty pozwalasz im kierować Twoim życiem. Ten model samocoachingu, z którym ja pracuję i który bardzo często dociera tak bardzo mocno do mężczyzn, którzy mm, pracują kognitywnie. Model samocoachingu mówi jasno, Ty nie możesz kontrolować okoliczności zewnętrznych, ale możesz kontrolować swoje myśli. A gdy zmienisz swoje myśli, to zmienisz swoje emocje, z tego inaczej działasz i później masz inne wyniki. Ten obserwator powrócił już do teraźniejszości, odpuścił te yy, myśli, które go dręczyły. Teraz czas na to, abyś Ty zajął się swoimi myślami, czy zajęła się swoimi myślami. Masz na to wpływ. Jeśli próbowałeś wielokrotnie i ciągle zostajesz w tym samym, w tej samej spirali negatywnych myśli, zapraszam Cię na sesję coachingową. Często pomoc eksperta pomaga w, w rozpoznaniu tego jednego bólu, który cały czas chce być rozdrapywany, bo to jest też uzależnienie od tego bólu. I ja pomogę Ci rozpoznać, gdzie jest ten ból, gdzie jest ta jedna sytuacja, czy ten jeden punkt, który cały czas Cię korci, żeby, żeby go rozdrapywać. Co do tematu odpuścić um, złe emocje, polecam um, książkę, która się pojawiła na um, rynku w ostatnim czasie, o której Jest też dużo artykułów, wywiadów. To jest książka Mel Robbins, Amerykanki, Pozwól im bodajże po polsku. Let Them. I ostatnio był też wywiad Opry z nią. Tam też bardzo dużo mówi o tej teorii i o tym, jak odpuścić. Amerykanie mają taką um, zdolność do y, robienia wielkiej um, kariery, wielkich um, um, takich kroków milowych z takiego właściwie prostego zdania: pozwól sobie odpuścić, pozwól im być takim, jakimi są. To jest dosyć fajnie, słucha się w teorii, trudniejsze jest do wdrożenia, niemniej jednak warto wysłuchać tej książki, warto wyciągnąć z niej to, co Ciebie akurat dotyka. Polecam też opi- mój epizod trzydzieści dziewięć na moim kanale YouTube. Tam mówię o tym temacie, czy długość romansu ma wpływ na przepracowanie zdrady. Koniecznie go obejrzyj, bo ten temat, no ale jak mogła tak długo, bardzo często pojawia się u klientów i nie musisz zajmować się długością romansu i nie musisz pogłębiać przez to swojego bólu. Dziękuję Ci za uwagę, dziękuję też Wam wszystkim za wiadomości. Proszę nie wysyłajcie do mnie wiadomości głosowych, bo nie zawsze mam na to przestrzeń, żeby dokładnie wypisywać, więc napiszcie do mnie wiadomości w formie pisanej. To jest też ważne, żebyś ustrukturyzował swoje myśli, rozpoznał, o co Ci chodzi. Ja wtedy też odpisuję, czy mm, odpowiadam często jako wiadomość głosową, a Ty możesz sobie spisać, ok, jakie myśl, jaką myśl mogę wziąć z tej wiadomości głosowej i często y, jeśli podobne tematy się pojawiają, to poruszam je właśnie w tych poniedziałkowych epizodach. Często obserwatorzy piszą albo później klienci, nie wiem dlaczego piszę, ale no właśnie, nie wiesz, ja wiem dlaczego piszecie, dlatego że ten temat jest jeszcze tak tabu, że czują się, wiele osób czuje się tak bezsilnych, tak nie rozumie tego, w czym są, że to jest dobre, że piszesz, to jest dobre, że chcesz ustrukturyzować swoje myśli, że wylewasz na papier to, co Cię męczy i może nie masz kompletnie nikogo, z, z kim mógłbyś rozmawiać na ten temat, więc to jest ważne, pisać, rozpoznawać, o co tak naprawdę chodzi. Spójrzcie też na moją stronę internetową, tam mam możliwość zapisania się na newsletter, wysłania także wiadomości poprzez maila, nieraz to jest też łatwiejsze niż przez wiadomości na mediach społecznościowych. Zapraszam Cię do subskrypcji mojego kanału tutaj na moich mediach społecznościowych, Dzięki Waszemu wsparciu, dzięki subskrypcjom docieram do większej, do szerszej publiczności i przez to docieram do osób, które są teraz w trudnej sytuacji w swojej relacji miłosnej. Na dzisiaj to wszystko. Dziękuję i do następnego razu. Rise up and play. Twoja Honorata.